Cześć, ja jestem Maciek, a to kolejny film na kanale Balotade. Konie to wspaniałe zwierzęta, które od wielu lat są blisko związane z człowiekiem. Służą nam jako środek transportu, towarzyszą w wyprawach i wojnach, a także wykorzystujemy je często w rekreacji i sportach jeździeckich. Jest to więc jedna z najbardziej popularnych i znanych powszechnie ras zwierząt. Są jednak pewne rzeczy, o których wie bardzo mała część ich miłośników. Zebraliśmy je więc tutaj i przygotowaliśmy na ich temat materiał. Oto 10 rzeczy, których prawdopodobnie nie wiesz o koniach. Punkt pierwszy. Konie mogą pływać. Tak, to prawda. Konie pływają, chociaż naturalnie nie są wyposażone w cechy, które sprawiają, że są doskonałymi pływakami. Ich ciała zbudowane są raczej do biegania i skakania, nie do pływania. Konie też potrafią pływać, aby uciec lub przemieszczać się w wodzie. Niektóre rasy koni, takie jak konie arabskie lub angloarabskie, są bardziej wytrzymałe i szybsze w wodzie niż inne rasy. Punkt drugi. Konie potrafią rozpoznawać ludzi po głosie i zapamiętywać głos swojego właściciela. Ponadto słyszą dźwięki o wyższych częstotliwościach niż ludzie. Dlatego mogą wychwytywać subtelne różnice w tonacji i intonacji głosu. Badania wskazują, że konie potrafią rozpoznawać głosy swoich właścicieli nawet wtedy, gdy są one zniekształcone lub zmienione przez zakłócenia dźwiękowe. Ponadto konie są w stanie rozróżnić głosy osób, które są im bliskie emocjonalnie, od głosów obcych osób. Punkt trzeci. Konie potrafią rozpoznawać emocje ludzi. Zgadza się, to nie pomyłka. Konie potrafią rozpoznawać emocje i reagować na nie odpowiednio. Są zwierzętami społecznymi i posiadają zdolność do wyczuwania nastrojów swoich opiekunów. Dzięki swojej wrażliwości na różne sygnały wizualne i dźwiękowe potrafią wyczuć, gdy człowiek jest zaniepokojony lub zdenerwowany i reagować odpowiednio, na przykład uspokajając się lub przytulając do osoby. Punkt czwarty. Konie to jedne z najstarszych zwierząt domowych. Ludzie zaczęli hodować konie około 5,5 tysiąca lat temu w południowo-wschodniej Azji, skąd rozprzestrzeniły się na cały świat. Pierwotnie konie były używane do transportu, wypraw wojskowych, rolnictwa i różnych innych gałęzi przemysłów. Często są też kojarzone z tradycją i kulturą w wielu krajach na świecie. Punkt numer 5. Konie potrafią ruszać tylko jednym uchem naraz. Mało tego, w dodatku posiadają bardzo dobry słuch i potrafią wykorzystywać różne dźwięki z otoczenia. Podczas słuchania lub wykonywania poleceń jedno ucho konia jest skierowane ku człowiekowi, a drugie otoczeniu. Dzięki temu konie są w stanie słuchać poleceń człowieka i jednocześnie reagować na bodźce z otoczenia, na przykład inne dźwięki lub zapachy. Skierowanie jednego ucha ku otoczeniu jest też uważane za sygnał, że koń jest zrelaksowany i gotowy do współpracy z człowiekiem. Punkt numer 6. Konie mają bardzo silny węch. Ich nosy są około 100 razy bardziej czułe niż nosy ludzi i potrafią wyczuwać zapachy na odległość nawet kilku kilometrów.
Konie wykorzystują swój węch do wielu różnych celów, takich jak wykrywanie jedzenia, wody, rozpoznawanie innych koni czy ludzi, ale także w orientacji w terenie. Punkt numer 7. Konie mają bardzo silne mięśnie i potrafią uzyskać szybkość do 65 km na godzinę. Dzięki swojej sile i zwinności konie są w stanie pokonać różnego rodzaju przeszkody, takie jak kłody, strumyki, murki czy doły. Konie naturalnie przystosowane są do biegania i skakania, dzięki czemu są w stanie szybko i zwinnie poruszać się nawet w bardzo trudnym terenie. Punkt numer 8. Konie potrafią wydawać różne dźwięki w zależności od sytuacji. Do ich repertuaru należą m.in. rżenie, cmokanie czy pianie. Używają ich, aby wyrażać swoje emocje i komunikować się z innymi końmi lub z człowiekiem. Na przykład konie rżą, gdy są zadowolone i szczęśliwe, cmokają, gdy są głodne lub pragną bliskości, a pieją, gdy są zaniepokojone lub zdenerwowane. Dzięki tym dźwiękom konie mogą komunikować swoje potrzeby i emocje, co pomaga ludziom zrozumieć, co czują i jak mogą im pomóc. Ok, zbliżamy się powoli do końca, jednak to jeszcze nie wszystko. Punkt numer 9. Konie mają bardzo długie rzęsy. Chronią one ich oczy przed pyłem i innymi zanieczyszczeniami. Posiadają dwa rzędy rzęs na górnej i dolnej powiece, które pokrywają ich oczy od góry i od dołu. Dzięki tym rzęsom konie mogą chronić swoje oczy przed pyłem i drobnymi cząsteczkami, które mogłyby im zaszkodzić. Rzęsy również pomagają koniom wykrywać niebezpieczeństwa, takie jak ruchome przeszkody czy drapieżniki, i reagować na nie w odpowiedni sposób i odpowiednio szybko. Punkt numer 10. Ostatni dzisiaj. Konie są bardzo inteligentne i potrafią uczyć się nowych rzeczy. To zwierzęta, które posiadają dużą zdolność nauki i zapamiętywania poleceń. Potrafią wykonywać komendy w różnych sytuacjach i w różnych miejscach. Czyni to je doskonałymi towarzyszami dla człowieka. Dzięki swojej inteligencji i uczeniu się konie są w stanie współpracować z człowiekiem w wielu różnych dziedzinach, takich jak rolnictwo, wojskowość, sport czy rekreacja. Są też uważane za wierne i lojalne zwierzęta, które są zdolne do nawiązywania trwałych więzi emocjonalnych z ludźmi. Ok, podsumujmy ten temat. Jak widać, konie to zwierzęta o wielu ciekawych cechach i zdolnościach, o których nawet wiele osób nie wie, choć od tysięcy lat współpracują z człowiekiem w wielu różnych dziedzinach. Daj koniecznie znać w komentarzu, jak podobał Ci się ten film i zasubskrybuj kanał. Ja jestem Maciek, a to był kanał Balotade. Cześć!